Żyjemy w świecie, w którym rzeczywistość wydaje się tak pewna. Czy kiedykolwiek czułeś, że jest coś więcej niż widać na pierwszy rzut oka? Przebudź się do świadomości, że świat zewnętrzny nie zawsze jest tym, czym się wydaje. Odkryj ukryte nici, które łączą nas wszystkich. Jak czas i przestrzeń są jedynie iluzjami i jak każde spotkanie, każde wydarzenie, każda chwila ma swój cel.
Ta podróż poruszy Twoją duszę, ponieważ są to historie serca. Historie, które uczą nas cierpliwości, zrozumienia i tego, że
Nie wszystko jest takie, jak nam się wydaje.
historie duszy. Może to Twoje historie.